Witajcie, witajcie. Przed Wami książeczka Beaty i Eugeniusza Dębskich. Jest to 23, czyli część pierwsza cyklu od wydawnictwa Agora. Tak się przedstawia. I zaczniemy tu od cytatu. Pociągnął w górę sutek. Szybkim ruchem wziął go w rozwarcie nożyczek i energicznie złączył tkwiące w uchwytach palce. Ała, ta książka naprawdę mnie bolała. Wiecie, bolało mnie ciało, kiedy ją czytałam. Bolała mnie psychika i każde myślenie, które tylko zaczęło się uruchamiać po kolejnych opisach z książki. Wiecie, nie wiem, czy każdy tak ma, ale no, ja zawsze staram się wczuć w każdą książkę, żeby poczuć ten zamysł taki, który no, chciał przekazać nam autor. W tym przypadku autorzy. I jak wyczułam tutaj takie no, dosyć drastyczne opisy, prawdziwie ukazaną krzywdę ofiary i śledztwo, które raz brnęło w przód, a chwilami stawało w miejscu. To jednak nie oznacza dla mnie, że książka jest zła. Wiecie, ja czytam ją z zainteresowaniem i sama przejmowałam się problemami postaci. No, nie przepadam za książkami wręcz idealnymi, w których w ogóle nie trzeba myśleć. Tutaj faktycznie musiałam to myślenie uruchomić, bo no, byłam po prostu ciekawa, kto szybciej wpadnie na trop. Bohater, czy może ja? Wiecie, spodobało mi się tutaj połączenie byłego gliniarza z super sprawną umysłową babeczką w podeszłym wieku. On działał na podstawie doświadczenia zawodowego, ona na zasadzie upojenia alkoholowego, które <laughs> czasem przynosiło dość zabawne, ale nawet przydatne wnioski. On jest osobą do wynajęcia, która potrafi pomóc w sprawach, do których inni nie mają cierpliwości. Sam wie, jak to jest, kiedy ktoś niewinnie zostanie skazany. Pewnego dnia przychodzi do niego pewien mężczyzna, który poszukuje dowodów zbrodni nad swoją żoną. Czy jednak nasz bohater od razu się zgodzi tutaj pomóc? I o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi? Wiecie, no ja mogłabym Wam tutaj bardzo dużo zaspoilerować, jednak nie chcę po prostu zdradzać zbyt wiele. No, powiem Wam tylko tyle, że tej książki nikt nie przytuli do serca. Bohaterzy zapadną w pamięci, jednak niekoniecznie będą to dobre wspomnienia. Każdy z nich jest wykreowany na kogoś innego i bywa tutaj naprawdę ostro. Od zwykłych zachowań po okropnie niecenzuralne wypowiedzi. W całym swoim życiu nigdy nie chciałabym mieć do czynienia z kimś, kto w tej książce się pokazał. Wiecie, on niemal miażdżył tutaj wyrzuconymi słowami. W ogóle sprawiał, że czułam się nie tylko taka malutka, ale i w ogóle taka osaczona, jakby będąc, nie wiem, w okropnym niebezpieczeństwie. Naprawdę mega respekt nad tą postacią, wykreowana idealnie na takiego, och, można by powiedzieć, że takiego, aż nie umiem normalnie się wysłowić, takiego konkretnego gościa z konkretnymi słowami i jak już coś powiedział, to po prostu klękajcie narody, czuliście, jakby ktoś was strzelił w pierś. No szok, po prostu jeden wielki szok.
Ja mówię, to jest seria kryminalna. Mi się akurat ten kryminał bardzo podobał, bo mówię, każdy z bohaterów jest tutaj inny. Każdy ma jakieś tam, no w ogóle ta swoja babcia, no tam, o, polej, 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 jak już polała, o, ja ci tu powiem, ja ci powiem. Także no mówię, no była trochę zabawna, była trochę komiczna, ale chwilami no dosyć mocno drastyczna. Jak ktoś odcinał sutki, to no siłą rzeczy po prostu mnie bolały. <laughs> Także jeżeli lubicie takie drastyczne, ostre, mocne książki, to no ja ją Wam polecam. Ja mam w domu jeszcze tom drugi i trzeci i nie zawaham się go użyć, <laughs> żeby przeczytać. A tymczasem żegnam się z Wami i dziękuję wydawnictwu, że mogłam się zagłębić w takie książeczki, gdzie naprawdę, no kiedy czytacie, to je czujecie. Czujecie je tak emocjonalnie na całym ciele, w ogóle wszędzie zapadają Wam umysł tak mocno, że zostają na bardzo długo. Ale to tylko o czym świadczy, że możemy później na przyszłość być tacy troszeczkę, wiecie, bardziej spostrzegawczy, jeżeli zobaczymy jakieś zagrożenie albo zauważymy jakieś tam zachowanie podejrzane czy coś, po tej książce od razu zapali Wam się kontrolka, aha, lepiej tego gościa unikać. Także no, ja się bardzo cieszę, że ją przeczytałam. Okej, to już Wam nie marudzę. Żegnam się z Wami. Możecie zostawić łapeczkę i komentarz dla zasięgu. Pa, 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 pa.